Zajada kolację. Mm. <laughs> Witam Państwa bardzo serdecznie na vlogu Nie Te Chiny. Witam, witam, witam wieczorową porą. Dzisiaj, moi drodzy, będzie bardzo ekscytujący odcinek. Dlatego, że będziemy razem zmywać naczynia. Ha, ha, ha. A po zmywaniu razem naczyń wyniesiemy razem śmieci, które już tutaj na Was czekają. Więc tak się ma sytuacja. You cannot lick this eel. An An. Do you want some? I can give for you. I can give it to you.
I only like licking it.
No, you cannot lick the fish. An An mówi, że bardzo lubi lizać rybę. No, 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 you cannot do that. It will turn bad. Because we have bacteria on our tongue, you know. Mamy tutaj bakterię na języku i jak damy bakterię do, do jedzenia, to się zepsuje. Yes, we cannot do that. We cannot lick because we have bacteria on our tongue. If you want fish, I can add into your bowl. Do you want? Yes? No? Okay, then you just uh, eat rice. Kolacja An An. Ryż z sosem z ryby. Mikrofon z ogórka.
A quack.
Kasztany. Zielone warzywa. I kawałek ciastka. A, i słodkie ziemniaki. I cytryna. No więc tak, tak to wygląda. Świnpej karmi Yang Yanga, więc jej tutaj nie ma. A ja was, moi drodzy, zabieram, zapraszam, zapraszam, zabieram was tutaj. Proszę bardzo, sami zobaczcie. Sami zobaczcie, co tutaj mamy do, do ten, do umycia. Czekajcie, czekajcie. Więc tutaj mamy do umycia niedużo dzisiaj, więc macie szczęście. Come eat your dinner. Czekajcie, wywietrz, otworzę okno, żeby otworzę okno, żeby się tutaj wietrzyło dalej. Ciemno na polu. Come eat nicely. Uh, food is waiting for you. No, więc taka sytuacja, moi drodzy, ekscytujący wieczór.
Ekscytujący wieczór. Zaraz tutaj muszę sobie znaleźć jakieś dobre miejsce, żeby telefon położyć, żebyście mnie widzieli w pełnej okazałości podczas tego, podczas prac domowych. Generalnie uwielbiam, zmy, uwielbiam myć naczynia, bo mnie relaksują. To znaczy nie naczynia brudne mnie relaksują, tylko sama czynność zmywania naczyń mnie relaksuje. Coś w tym jest. Coś w tym jest, moi drodzy. Niektórzy mówią, że jak robią pranie. Put on the shoes if you go out. Niektórzy mówią, że jak robią pranie, to, to ich to bardzo relaksuje. If you step on the grass, yes, you need to put on the shoes. A mnie, moi drodzy, relaksuje mycie naczyń. Robienie tego. Robienie prania mnie nie relaksuje, bo Simpej robi pranie. E, ale mnie właśnie relaksuje zmywanie naczyń. Generalnie jestem za tym, żeby cały świat był czysty. Najchętniej to bym wszystkich tutaj uporządkował, jak widzicie, ale niestety na świecie mamy obecnie jeden wielki bałagan. No ale tak to już jest. Tacy ludzie jak ja porządkują innych. Oceniają innych, czy inni są uporządkowani, czy nie. Także tak się złożyło w życiu, że ktoś musi oceniać innych i ktoś inny musi być oceniany. No więc... Ale nie martwcie się, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Jest nas już tutaj ponad sześć tysięcy. Więc słuchajcie, sześć tysięcy ludzi ogląda zmywanie naczyń. Bardzo mnie to oczywiście cieszy. Każdy, każdy nowy subskrybent na vlogu Nie Te Chiny, moi drodzy, to jest miód na moje serce. Miód na moje serce i raduje się moja dusza, gdy przybywa subskrybentów, także nie krępujcie się, subskrybujcie.
Zostawiajcie tylko ładne komentarze. Więc tak. An An, where are you? Are you eating? Come quickly. An, An coś, An, An coś dzisiaj nie ma daru do jedzenia. Come quickly, continue eating dinner. Więc tak. Kiedyś jak ja chodziłem do pracy na cały etat jeszcze, to Simpej była z dwójką dzieci w domu, wszystko obrabiała, gotowała, myła naczynia i tak dalej. Come, continue eating. Myła naczynia, wszystkim się zajmowała, a teraz jak przeszedłem na wczesną emeryturę, to widzicie, ja tutaj dokonuję mojej ulubionej czynności, czyli mycia naczyń. A zaraz, czekajcie, czekajcie, moi drodzy, bo będzie bonusowa, bonusowa aktywność na końcu filmu. Będziemy razem szli wynieść śmieci, więc wieczorową porą zobaczycie, jak wygląda nasz dom po ciemku. Ha, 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 będzie fajnie. W sumie sam jestem, słuchajcie, zaskoczony, że tyle ludzi ogląda vlog Nie Te Chiny. No ale jak e, są vlogi, gdzie gołe cycki i gołe, i gołe dupy ogląda dwa miliony, e, subskrybuje dwa miliony użytkowników, to już mnie, słuchajcie, nic na tym świecie nie zdziwi. No, albo ten. Co tam jeszcze? Naciąganie was na jakieś bitcoiny i tak dalej. E, drogie produkty finansowe. E, niewiadomego pochodzenia, które nic nie mają wspólnego z inwestowaniem pieniędzy. I takie kanały tam mają po pięćset tysięcy, więc wcale mnie nie dziwi, moi drodzy, że zmywanie naczyń, naczyń ogląda i subskrybuje sześć tysięcy użytkowników vloga Nie Te Chiny. Kurde, ale woda gorąca mi się zrobiła teraz. Czekajcie, muszę sobie zmienić. Najgorzej to mi się myje ten garnek, e, garnek z mlekiem, gdzie, w którym mleko gotuję na kawę rano, bo zawsze jest przypalony po bokach.
Ale muszę sobie kawkę z pianką zrobić rano, więc podgotuję mleko. Jak tutaj prawie wyskipi, to je do tego, do kubka daję i, i pianka piękna się formuje, więc da się, da się. No więc taka, sytua- taka sytuacja. Ostatnio się Simpej ze mnie śmieje, jak mówię. Taka sytuacja. Muszę chyba zrobić odcinek o tym, że jak mi tutaj się ciężko żyje na wczesnej emeryturze. Na wczesnej emeryturze w wieku trzydziestu ośmiu lat nie jest łatwo. Może zrobię taki odcinek. To wam powiem trochę sekretów z życia wczesnego emeryta. I co mnie tutaj, co, co mi tutaj doskwiera. Simpej to widzę w mleku gotowała zielone warzywka. Dobra, jeszcze jeden garnek i zaraz idziemy. O kurde, ale niedomyty. Ale niedomyty. Kto to mył, że ten garnek taki niedomyty? No, gdyby, to, gdyby ktoś chciał wpaść, umyć garki, to zapraszam. Pozwolę poszorować, gdybyście chcieli. Oczywiście na pewno znajdą się tacy, którzy by chcieli. Nie bądźcie tacy nieśmiali. Ale szoruję, ale szoruję, kurde, ale szoruję. Ale szoruję ten garnek. Czekajcie, jeszcze z jednej strony niewyszorowany. Dobra, może być. Panie, nie ma, nie mamy zmywarki, pani. Zmywamy tutaj ręcznie.
Da się? Da się. Dobra. Teraz jeszcze sprzątnę tutaj. Sprzątnę tutaj jakieś resztki. I zaraz idziemy, moi drodzy, na spacer do śmietnika. Idziemy na spacer do śmietnika. Idziemy na spacer do śmietnika. Umilę wam dzisiaj, słuchajcie, odcinek moją twórczością. Może założę, słuchajcie, kanał, gdzie będę tutaj śpiewał. Jak, pewno, jak pewna Weronika z Warszawy. Warszawia? Warsowia? Jakoś jej tak. Śpiewa teraz. Śpiewa, bo nic jej innego nie pozostało. Proszę bardzo. Pozostały nam same bąbelki. Umyte. Umyte. Idziemy wynieść teraz te śmieci. Łapka na myszy w kącie i na szczura. Przygotowana. Gdyby się nam tutaj zapędził do kuchni. Więc chodźmy. A ostatnio nam tutaj wąż taki mały chciał do domu wyjść. Czekajcie. Odpalę światło. Tutaj widzę, jakieś robaki chcą wejść. O kurde. Ale czekajcie, muszę wziąć jeszcze ten. Klucza muszę wziąć, bo zamykamy bramkę, żeby Simpej roweru nie ukradli. Jak wiecie, kradną na naszym osiedlu. Proszę bardzo, trutka na węża rozsypana. Tutaj też na dole. Gdyby mu przyszło do głowy, gdyby mu przyszło do głowy tutaj się zapędzać w nasze tereny. Tutaj, o, tutaj był na schodach, do góry się wspinał już. Do góry się wspinał ten wąż i tutaj musieliśmy dzwonić na ten. Musieliśmy dzwonić na infolinię. Musieliśmy dzwonić na infolinię, żeby przyjechali, żeby przyjechali i ten. Żeby przyjechali i tutaj go posprawdzali. Czekajcie, czekajcie.
O. Dobra, idę te śmieci wyrzucić. Tutaj sąsiadka sprzedała dom i się wyprowadza. Ktoś inny się będzie wprowadzał. O, patrzcie, jak sprząta wszystko i... O, sprzedała. Sprząta wszystko i pakuje. Dwa i pół miliona juanów skasowała. Jakieś milion dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych za ten dom. Ale tutaj widzicie, w Chiny to są Chiny. Ludzie w Chinach kupują, mają po kilka nieruchomości. Także nikt tutaj, nikt tutaj, słuchajcie, nikt tutaj, słuchajcie, w Chinach nie ma jednej nieruchomości. Ostatnio ten ciotka Xinpei na Hainanie skupuje nieruchomości, bo mają zamykać wyspę Hainan i tam będzie strefa wolnego handlu i tak dalej. I ten, i zamykają całą wyspę, tak jak Hongkong kiedyś, więc robią taki nowy Hongkong, nowy Singapur, tylko że jakby nowe wersje już. I ten, i pięć mieszkań kupiła ostatnio i teraz dom kupuje jeszcze w, w przyszłym tygodniu. W przyszłym tygodniu jeszcze jedzie, żeby dom dokupić, bo jak zamkną wyspę i jak tutaj, jak słuchajcie, zamkną wyspę i, i ten, i wprowadzą tutaj nowe reguły, to ceny podskoczą, więc pięć mieszkań plus dom. No, tak inwestują, widzicie. Także tak się dzieje. Może też coś opowiem trochę więcej. Kurde, ile mam tematów. Normalnie powiem wam, cały czas nagrywam. Tyle mam tematów dobrych. A cały czas, kurczę, nagrywam o tym myciu naczyń i, i malowaniu ściany. A tutaj mógłbym opowiadać o, o tych pięciu mieszkaniach i domu. Pięć mieszkań i dom to teraz chyba każdy ma, nie? Jako... Czekajcie, ręce.
Pięć mieszkań i dom to teraz chyba każdy ma. Z tego co słyszę. No chyba oprócz młodych ludzi, którzy wolą ten, którzy wolą wydawać na wycieczki i na teraźniejszość, zamiast tutaj inwestować. Tak to jest, moi drodzy, jeśli wydacie na wycieczki i na ubrania i na ten przygodne zachcianki, to nie będziecie kupowali pięciu mieszkań i jednego domu. No tak to jest, jak się nie inwestuje, to się nie ma. Ale panie, z czego inwestować? Jak to z czego? Jak to z czego? A, generalnie mam w planach blog, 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 vlog o, vlog i blog o finansach osobistych zrobić, bo jak widzę, słuchajcie, co się dzieje w internecie i jakie błędy finansowe ludzie walą w swoim życiu i jak tutaj ci wyzyskiwacze finansowi próbują, próbują ludzi tutaj, próbują ludzi tutaj, słuchajcie, wkręcać w niedobre finansowe decyzje, to aż normalnie, aż głowa mała. Także tak. Taka sytuacja. Dobra. Trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. A ja pewnie pójdę spać. Albo z Aną się pobawię. Do zobaczenia. Piu, pozdro.